难道你没有一丝感觉？
Właśnie wylądowałam w Chinach i dwie rzeczy od razu zwróciły moją uwagę. Jedzenie w samolocie i tutejsza kultura osobista.
Przed chwilą pani skorzystała z toalety, nie zamykając drzwi. Najgorsze jedzenie, jakie jadłam. Jajko, które jest... Ach, nie będę tego kroić, ale jajko brązowe, które nie jest jajkiem niespodzianką niestety. I okropny kleik z ogórkiem.
Do Szanghaju przyjechałam jako tłumacz techniczny i właśnie idę do pracy na targi aparatury medycznej. Ale przed wylotem nie sądziłam, że przyjdzie mi w tym mieście także wystąpić. A już na pewno nie spodziewałam się, że będzie to najdziwniejszy występ w moim życiu. Na oficjalnej kolacji u jednego z producentów poproszono mnie o występ wokalny. Ja zaproponowałam, że pokażę kilka akrobacji. Jednak pełny żołądek, brak rozgrzewki i alkohol nie są najlepszymi partnerami na scenie. A po chwili na scenie nie byłam już sama.
难道你没有一丝感觉？也许我曾经背弃你出轨，你怎么赐我唯一？
死罪，全重新抬头，就在这一夜，我和你缘分，谁会看见我心碎？难道你？
Stwierdziłam, że po czymś takim należy mi się konkretny masaż w oryginalnym chińskim salonie masażu, a w Szanghaju jest ich na pęczki. Jak się jednak okazało, masaż ten, podobnie jak mój występ, również nie był normalny. Zaczęło się od bardzo przyjemnego masażu stóp i łydek. Jednak kiedy pan masażysta zobaczył, że można z moim ciałem zrobić trochę więcej niż z innymi pacjentami, zaczął mnie wyginać na wszystkie strony, więc zamiast odpocząć, miałam kolejny trening.
Na pewno pan coś sprzedaje pewnie.
W Szanghaju wszyscy próbują zarobić na wszystkim. Młode dziewczyny dostają prowizję za przeprowadzenie klientów do sklepów, a większość z tych sklepów ma tajne przejścia do innych sklepów, gdzie można kupić wszystko. Uciekaj, uciekaj, bo cię zjedzą!
No, fajna restauracyjka taka, wiesz, klimatyczna w miarę.